Postanowiliśmy nie przedstawiać indywidualnych zleceń, tylko trudne i specyficzne sprawy. Chcemy pokazać, jak to wygląda, gdy lokator się uprze i nie chce się wyprowadzić, nie płaci i nie chce słyszeć o ugodzie. Okres oraz prawo tak bardzo sprzyjają teraz wykorzystywaniu czyjejś własności, że czasami aż nie wierzymy, że można być aż tak natrętnym i bezczelnym.
Kiedy pani opuści mieszkanie?
W wielkim skrócie akcja z Płocka oraz kilka skrótów z innych miast.
Zaraz, ale ja nie chcę z wami
Ale chcemy porozmawiać.
Nie. Puść te drzwi.
Drodzy Państwo, Drodzy Państwo,
Puść te drzwi.
Uspokójcie się Państwo.
Uspokójcie się, proszę Państwa.
My jesteśmy
Halo, proszę Panią, spokojnie.
Proszę pana.
Drodzy Państwo, chcę z Państwem porozmawiać.
Ale my chcemy...
Proszę pana, chcę z Państwem porozmawiać. Proszę Panią, spokojnie.
Uspokoi, dobrze?
Proszę Panią.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pan wzywał?
Tak.
Pan wzywał, że jakaś awantura. Czy ja panu awantury robię? Ja nie robię żadnych awantur.
Stoicie tutaj, dzwonicie do mnie.
No dzwonię, proszę pana, bo mieszka pan w moim mieszkaniu.
Katujecie mnie.
Czy ja po 2 latach mogę wejść, zobaczyć swoje mieszkanie?
Nie może pani wejść, już pani ma wszystko, co trzeba.
Ale dlaczego?
Ja zrobiłem odpowiednie kroki, podjąłem.
Ale pan mi obiecywał, że się wyprowadzi już od roku, że zrobi wszystko, żeby coś znaleźć.
Nie obiecywałem, bo nie ma tej możliwości nie ma. Rano żeście mi nakleili.
Ja rano nie byłam.
To raz się nakleili. Drugi raz. Co jest bezprawiem samym w sobie.
Proszę pana, pozwoli dowód osobisty swój, dobrze?
Tu jest sprawa.
Z tego wie pan, co minęło naprawdę 4 lata. To nie jest zaraz już.
A wie pani, ile mi minęło? 25. Wie pani?
No ale niech pan posłucha, ja mam możliwość tak, że tak powiem, bo tutaj sąd nakazał panu udostępnić mi mieszkanie. Powinnam wejść, tak?
Nie, jeszcze nie nakazał, jeszcze wszystko jest w toku.
Nie, no jest już prawomocne postanowienie sądu. Mieszkanie jest moje.
Sprawa
Ja nie wiem, co pan tam
Nie, no policja tu nic nie zrobi, ja wiem.
Ja nic, właśnie, tak jak pan mówi, ja nic nie mogę zrobić w tej chwili. Tam pani ma jakieś papiery, ja nie mogę stwierdzić autentyczności.
Jakie papiery ona ma?
Cicho. Proszę panią, mówię pani to, co widziałem naocznie, tak? Nie mogę stwierdzić, czy to jest autentyczny dokument, czy nie, tak? Prowadzi się postępowanie, tak? Tam pani ma też wezwanie odnośnie fałszowania dokumentów, tak?
A którego ma to wezwanie?
17, proszę.
My nie mamy takiej mocy, nawet żeby panią wyprowadzić stamtąd, tak?
Ale nie, nie, Ale nie, na kiedy ma wezwanie na
Ale ona ma wezwanie na przesłuchanie w sprawie sfalsyfikowania testamentu.
Tak, tak, no proszę panią,
Ale to są dwie różne sprawy.
To są dwie różne sprawy, bo oni zgłosili niby o ten testament, że otwarcie testamentu, na którym nie ma podpisu, który się znalazł znikąd w ogóle.
Prokuratury i w sądzie.
No tak, dlatego ma pani
Pierwsze co to właśnie tamta pani ma wezwanie na przesłuchanie, tak?
I ta pani może tak się nie stawiać przez 5 lat.
Tak jak mówiłem, dwie różne sprawy, tak?
Ale ona już się dwa razy nie stawiła.
Dwie różne.
Jedna i druga ta spadkowa, co miała być w sądzie, tak?
Tak, tak.
Wejdźcie państwo, bo już można się wszystko dogadać. Wejdzie pani za nie robi harmider.
No ja Ale co pan nie robi? Pan robi harmider i zamieszanie u mnie przed moimi drzwiami. Wie pan?
No ale jest panią...
Zaraz policja przyjedzie.
Ale czemu pan to robi?
Policja za chwilę przyjedzie. To jest robione nie Nie, proszę pana, bo to
Proszę mnie nie dotykać.
Proszę pana, żegnam pana.
Pani nie dotyka.
Już to.
Na pewno?
Gabryś, Gabryś.
Dzwoni pani na policję szybko. Dzwoni pani też już.
To dopiero sędzina powiedziała, żeby robić porządek, a nie...
Oczywiście.
Nie sędzina powiedziała, tylko wy tak powiedzieliście.
Żegnam pana. A jak chcesz pan jaja mieć, to będzie pan miał na tym.
Ja tu nie przyjechałem, żeby się
A pan jeszcze raz złapie za to.
Tak?
To co?
A kto panu pozwolił mnie nagrywać? Kto panu pozwolił nagrywać?
Proszę założyć maskę i zachować środki ostrożności.
No,
jest
To wyjazd.
Dobrze.
A nie tu stoisz.
Pan robi swoje.
Tak, tak, tak.
Nie, nie, nie.
Pan mnie nagrywa, proszę bardzo.
Proszę?
Ja pana też. Nie ma problemu.
Dziękuję bardzo.
Ten akt to można dzisiaj.
Dobrze, dzisiaj. To jest sędzia co innego powiedział.
Ale pani się będzie dzisiaj sławna. Sławni będziecie.
Chodź, Żaneta.
No,
No, przejdę z panią tu pani przejdzie ze mną.
Może pan wejść do mnie.
To wejdziemy, będzie łatwiej.
A nie, dlaczego jest pani zwolniona?
Nie mamy o czym dyskutować, z dziećmi nie rozmawiam.
Dzień dobry, z tej strony dzwonię z Dąbrówki 1 mieszkania 13. Jestem właścicielem mieszkania i chciałam zgłosić, że plombuję mieszkanie, bo nikt nie przebywa w nim teraz.
Dostać się do tych zwierząt. Gdzie my powinniśmy dzwonić? Jest, znaczy, koło mnie są i osoby, które mają, które uważają,
Właściciele są tutaj i jest lokator.
Znaczy, teraz zamki są rozwiercone, więc klucze tutaj w ogóle nic nie pomogą.
Lokatorka, która była w środku, rozwierciła zamki.
Kilkukrotnie rozwiercała zamki. Jest tutaj właściciel.
To jest, sekundę poczekać.
Na koszt właściciela chcą wejść do środka wszyscy.
Mogę ja powiedzieć do końca?
Bo pani troszeczkę źle przedstawia.
Może pan sobie zadzwoni na 112.
Ja już dzwoniłem wczoraj 4 razy.
No to dobrze. Ten pan, który się teraz wypowiada, dzwonił wczoraj 4 razy i tutaj była policja podobno kilka razy, a ja jestem taka.
4 razy. I była policja czterokrotnie.
Ta pani mieszka od 10 lat w tym mieszkaniu, jest jego posiadaczką. Ma dokumenty, że jest również spadkobierczynią pana, który był właścicielem tego mieszkania. Rodzina druga twierdzi, że oni są właścicielami mieszkania. Chodzi o to, że państwo się nie mogą porozumieć, zostały rozwiercone zamki, a od wczoraj tam są zamknięte zwierzęta w tym mieszkaniu. I się nie można do tych zwierząt dostać. Druga rzecz, no pani też by chciała po swoje leki wejść, no ale my jesteśmy tu z tego powodu, że państwo się kłócą, a w środku od wczoraj są zamknięte zwierzęta bez pokarmu, bez wody i tak dalej. I teraz co panowie proponujecie w tej chwili zrobić?
Dobrze.
Możemy wejść do mieszkania i musimy rozmawiać na korytarzu? Pani tutaj jest lokatorką tego mieszkania, tak?
Nie, nie, nie. To jest, słuchajcie, chodzi o to mieszkanie.
Właścicielką.
Tutaj jest pani lokatorką.
Pani nocuje w...
Mieszkanie, tak.
Proszę się uspokoić, tam są zwierzęta, one potrzebują jedzenia, tak?
Tego mieszkania to są pani zwierzęta, tak?
Kto dysponuje kluczami do tego mieszkania?
Proszę pana, tu jest od wczoraj, ja tak tylko szybko opowiem zgrzyt. Jest ślusarz, który wymieni i rozda wszystkim klucze. Rozda właścicielom, lokatorom, wszystkim, żeby wszyscy się dogadali.
A pan jest, przepraszam, kim, bo...
Ja tutaj jestem i chciałem być tutaj negocjatorem, żeby załagodzić ten temat, a zrobił się z tego bardzo duży wir w postaci takiej, że no, nie, tego sporu się nie rozwiąże, ponieważ...
A pan jest negocjatorem sądowym?
Nie. Prywatnie wynajętym przez jedną ze stron.
Aha, rozumiem.
Tak? I panowie, tu są właściciele, którzy mają spadek przeprowadzony 29 grudnia, a ta pani znalazła później testament i ma testament i jest użytkownikiem lokalu. A tu są właściciele. Spór powstał tylko o to, żeby ci państwo, ponieważ ta pani zaczęła wysprzedawać rzeczy na internecie po świętej pamięci synu tej pani, która tutaj się wychowała i urodziła tą córkę razem w tym mieszkaniu, że chce zabrać pamiątki po synu, bo nie ma, jest zgrzyt taki jakby dalszej rodziny, tak? Chce zabrać te rzeczy, chce wziąć swoje klucze i poczekać na rozstrzygnięcie sporu w sądzie. A ta pani oporowo stawia się, rozwierca, tu jest ugoda, tu można tą Pani.
A kto rozwiercił te zamki?
Na zlecenie tej pani zostało wszystko zarejestrowane.
Przepraszam, pani nie jest stroną.
Kto rozwiercił te zamki?
Proszę.
Kto rozwiercił zamki?
Kto rozwiercił zamki?
Policja była i powiedzieli, pani ma prawo wejść do mieszkania, skoro ci państwo zniszczyli ten zamek.
Poczekajcie, poczekajcie.
Ale zaraz, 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 chwileczkę, bo była policja.
Czyli jak pan widzi, obie strony twierdzą, że został rozwiercony zamek.
Mnie tutaj nie było wczoraj, więc ja nie wiem, co było, tak?
Nie, koledzy byli dwa razy patrol.
Jest w tej chwili taki chaos tutaj w relacjach i państwa, i państwa, że ja już sam nie wiem, o co tutaj chodzi. Możemy tu na spokojnie to wszystko wyjaśnić, tylko tak, najpierw jedna strona niech mówi, dobrze? A dopiero będę słuchał drugą stronę, dobrze?
Dobra. Nie, dobrze, tylko ja w tej chwili chcę się dowiedzieć, kto jest dysponentem tego mieszkania na tą chwilę i kto dysponuje kluczami, ewentualnie kto zlecił wymianę tych zamków.
Pani Żaneta zleciła wymianę.
I zaczęła rozwiercać zamki.
W dniu dzisiejszym, tak?
Kto zniszczył te zamki? Pani. Nie ci państwo.
Ale proszę pana, proszę, dobrze, proszę dać szansę tej pani się wypowiedzieć, dobrze?
Dobrze.
Na razie słuchamy tej pani, a to, że kłamie, to my zdecydujemy.
I wiecie panowie, no oni, ja z pracy wróciłam po drugiej, więc już ten nalot był. Wczorajszego
Dobrze, proszę pani, jaki nalot? Ja nic nie wiem o nalocie. Ja się pytam, kto rozwiercił zamki i kto dysponuje tym mieszkaniem w tym momencie?
Pani w tym momencie mieszka.
Skoro tam są zwierzęta, do których nie można wejść, to ja się pytam, kto to zlecił?
Pani.
To pani, tak?
Pani, bo pani tam mieszka, tak.
tam są pani zwierzęta. To dlaczego pani tam rozwierciła zamki, skoro pani tam mieszka i ma pani klucz od tych zamków?
Państwo uszkodzili.
W jaki sposób?
Szpilki były włożone w górny zamek.
Czy te zamki zostały wymienione?
Nie, nie, bo państwo nie pozwolili na to, do godziny 10 leżeli tu pod drzwiami.
Ja bardzo przepraszam, ja tylko teraz powiem. Jest ślusarz, gdzie państwo za to zapłacą, wszystkim rozdadzą klucze, będą nowe zamki wymienione, żeby pani zabrała...
A w jakim terminie ten ślusarz przyjdzie?
On czeka, ale on już jest, od wczoraj był tu czterokrotnie, żeby załagodzić ten temat.
Tak. Ale wyganiali go, masowo wybiegli z mieszkania, żeby go wygnać. On się spakował i uciekł.
Czy to jest prawda?
Mamy to nagrane, mamy nagrane to.
Już ja panu
No dobrze, no widzi pani, no teraz kto tu teraz kłamie, skoro tam jest nagrane.
My mamy wszystko, oczywiście mamy wszystko ponagrywane.
Jest co tydzień ci państwo okupują tu nasze...
Ale proszę państwa, po co?
Nie, nie. Pani jest sąsiadką, która robi tu wir.
Teraz państwa konfliktu, żeby aż w ten sposób iść. Przecież to jest wszystko dla państwa dobra.
Ale
po to jest sąd, po to są testamenty, po to są jakieś sprawy sądowe, żeby się porozumieć w sądzie.
no więc właśnie Toczy, dlaczego?
Skoro tam są zwierzątka, to po co sobie robić złość jedna strona z drugą?
No więc dlatego panu mówię, wczoraj była sprawa, która jest odroczona do 29 marca.
Ja idę po tego ślusarza, bo on stoi pod blokiem.
Do 29 marca, bo państwo chcą podważyć testament. Pani ma.
Ale dobrze, proszę pani, tego się nie robi na klatce schodowej.
Ale przecież
Tego się nie robi na klatce schodowej podważenia testamentów. Są państwo świadomi tego i pani też, że w tej chwili sprawa będzie się opierała o powództwo cywilne w sądzie. Dochodzenie testamentu, dochodzenie praw.
Rozmawialiśmy dzisiaj z prawnikiem pani, dzwonił do nas sam i właśnie powiedział, że ci państwo wczoraj w sądzie nie otrzymali pozwolenia na wejście do tego domu.
Tutaj takich dokumentów do takich
Ale no więc właśnie.
My mamy sprawę spadkową zakończoną.
Pani wyjdzie do domu.
Właśnie, my nie chcemy, ona nie jest stroną w ogóle. Niech ona się...
Bo tylko przedłużamy. Wejdź tam, wylegitymujcie panią. Panią zgłaszającą tutaj też, tak?
Pani zgłaszała jako
pani zgłaszającą, więc panią też musimy panią wylegitymować.
No proszę.
Także wejdzie pani do mieszkania, tak? Jest ochrona danych osobowych, więc nie będziemy robić tutaj na korytarzu.
Chcecie panowie zobaczyć te akty poświadczenia?
Za chwilę wylegitymujemy, przejdziemy z państwem tam na tył, też wylegitymujemy się, żeby no wiadomo, tak? Są przepisy, które chronią państwa dane.
Ale jeżeli chodzi o te zwierzaki, naprawdę od wczoraj ją prosimy, żeby otworzyła. Chcieliśmy swoje rzeczy. Tym bardziej, że są aukcje w internecie, że ona sprzedaje rzeczy po wujku moim. Na dodatek...
No to są trudne sprawy.
Nie podała mu insuliny.
Oświadczenie ślusarza, że ze względu, że no zobaczył policję, telewizję, nie chce już tego robić.
No super.
Także już nie ma nikogo, kto by mógł to naprawić w tym mieście.
To może, a ma pan do niego kontakt?
Tak.
Może jak policja stąd odjedzie i telewizja, to może przyjdzie i łaskawie te zamki by rozwiercił, żeby te zwierzaki miały
No tak, no pewnie tak. Tak, no.
dzisiejszy pokarm i picie, tak?
No tak.
Są myszki, tam są szczury. One do jutra spokojnie tam sobie z tym pożywieniem, jakie mają, dadzą radę. Więc w tym momencie tutaj konflikt jest, że tak powiem, stron, jeżeli chodzi o sprawy spadkowe mieszkania. My jako policja nie możemy w to zaingerować, natomiast właścicielka, dysponentka tego mieszkania w dniu jutrzejszym zobowiązała się swojego, tak powiem, nie siebie, tylko swojego innego ślusarza, który ma tu przyjść, otworzyć te zamki i te zwierzęta jutro do tych zwierząt chce wejść. Po prostu dzisiaj jest już na tyle też zestresowana tą całą sytuacją, że też no, potrzebuje trochę odpocząć.
Zostało zgłoszenie próby włamania przez tą panią, bo pani rozwiercała. Trzeba było kluczek, który pani ma, wsadzić, otworzyć i to wszystko było po temacie.
A ona nawet nie włożyła, od razu ze sprawy wyszła do sąsiadki, nawet nie chciała wejść. Czekaliśmy tutaj, marzliśmy od godziny 15, aż wejdziemy do środka.
Bo chcieliśmy porozmawiać.
No.
Uważam, że no,
spór, którego bez
Jeżeli chodzi o
tutaj jest, to trzeba ugodowo to załatwić przed
ugody się nie...
To mam leki przy sobie, które zażywa pani Żaneta, więc mogę je po prostu dać.
sądem. Ta pani, tak?
Tak.
A kim państwo są dla siebie?
Nikim, ona była konkubiną wujka.
To jest moja córka.
Siostra zmarłego. Ona po prostu mieszkała u wujka. Ma swoje mieszkanie, ma tam meldunek, ma tam jeszcze męża obecnego. Nie ma rozwodu z nim. No i zamieszkuje tutaj, że tak powiem, zasiedliła się, nie płaci.
Dzień dobry, ja nazywam się Gęś. Na parterze mam włamanie przez okno.
I powybijane szyby do mieszkania.
I powybijane szyby.
Złodziej w środku jest.
A złodziej w środku. Proszę?
Sprawcy są na miejscu?
Tak.
Tak, w środku.
Prawdopodobnie w środku.
Prawdopodobnie w środku.
To jest Płock?
Przez okno szyby powybijane.
Ale to słuchaj, czy ktoś jest w środku?
Tak.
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 Pani godność?
Barbara.
Dobrze. Płock, Dąbrówki 1, mieszkania 13, informuję policję, proszę czekać. Dziękuję.
To jest to mieszkanie.
Halo, policja!
Tu mam wszystko. Zobaczcie notariat.
Pani może wejść do swojego mieszkania, w którym są zwierzęta, dlatego że trwa konflikt o to mieszkanie.
Czyli ta konkubina niby, tak była?
Tak, ta konkubina. I ci sąsiedzi powiedzieli nam, że został zatkany czymś zamek.
Grzesiu! Grzesiek! Wychodzimy.
Jest druga strona, która nie zgadza się, żeby ta pani znowu dostała się do tego mieszkania. Zresztą już zamek jest uszkodzony. I państwo próbowali wzywać ślusarza po to, żeby przyjechał ich ślusarz i wręczył klucze obu stronom. A sytuacja jest taka, że ta pani jest konkubiną od 10 lat mieszka w tym mieszkaniu.
Ale jeżeli
sprawa co do własności tego mieszkania jest niewyjaśniona.
No właśnie o to chodzi, a akt notarialny jest ewidentnie na matkę bodajże, tak? Więc Ta pani tak naprawdę nie ma prawa przebywania.
tak.
Ale nie, ta pani...
Jeżeli państwo mówią, że są właścicielami mieszkania, no to możecie zadzwonić po ślusarza i normalnie sobie wejść do tego mieszkania, tak?
Tak jest i to chcemy zrobić.
Jeżeli tam się okaże, że coś zginęło, coś zostało uszkodzone, my wylegitymujemy państwa i dalsze czynności będą prowadzone. Halo, policja, proszę otworzyć. Słucham?
Czemu pani otworzyć nie może?
Boję się po prostu.
Ale nie ma pani się czego bać, jest tutaj policja, porozmawiamy na spokojnie, tak?
Porozmawiać.
Pani nie zasłania drzwi, on mi mówi. Tak, ja mi już wcześniej też mówiła.
Proszę otworzyć, porozmawiać z nami.
Panowie policjanci, niech rodzina odejdzie stąd.
Bez przesady, bez takich warunków.
Rodzina nie musi stąd odchodzić, po prostu nie będą na razie wchodzić, my wejdziemy, porozmawiamy z panią.
Nikt pani do mieszkania nie wbiegnie.
Na jakiej podstawie pani tutaj weszła?
Otworzyło, wybiło okno. Krysiu. Dobra, jeszcze niedawno byli na ty.
Dobra, może w międzyczasie jak poczekamy, ja wyjdę sobie posłucham.
Znowu piszę.
Ona będzie zapraszała do środka.
Dzień dobry. Można rozmawiać?
Tak.
Zostań może z państwem. No.
Tej osoby, co macie tam?
Dobra.
Tutaj ta pani nie ma maseczki, pali w pomieszczeniu.
Ja nie muszę nosić. Ja nie muszę nosić.
Sprawą mieszkania, tak?
A ma pani dokument?
Dokumentu nie mam przy sobie.
No to musi pani nosić.
Dobrze, słucham panią, mianowicie o co chodzi z tym mieszkaniem?
Pani musi nosić ile?
Słucham? Po pierwsze,
Słucham panią,
dlaczego ten pan mnie kameruje?
Proszę panią, bo ten pan ma prawo.
Słucham?
Ma pan panią prawo kamerować.
Mnie?
Tak.
Osobę prywatną?
Tak, jeśli pan nigdzie nie będzie udostępniał tych treści, ma prawo panią kamerować. Tak samo jak również mnie i wszystkich innych tutaj
A zresztą, to się uśmiechnę do kamery.
Nie widać przez maskę.
osób. Dobrze.
Po 2 dniach walki w nocy dzika lokatorka włamała się przez okno, zabarykadowała i nakarmiła zwierzątka. Postawa policji jest profesjonalna w takich sprawach i każdy patrol, który przyjeżdża, zna prawo oraz bardzo dobrze je interpretuje. Jesteś właścicielem, nie dopuszczaj do takich momentów. Zabezpieczaj się wcześniej. W związku z ogromem problemu, weryfikację lokatora w bazach, a szczególnie w RDL, Rejestr Dzikich Lokatorów, uruchomiliśmy jako opcję bezpłatną. Wejdź sprawdź swojego potencjalnego lokatora, zanim dopuścisz do takich sytuacji. Ilość spraw, bezradność prawa, wykorzystywanie prawa lokatorskiego przez lokatora spowodował, że temat wynajmu, ochrony własności, powinien być nagłaśniany. Jest to problem społeczny i państwa, które zrzuciło odpowiedzialność na właścicieli. Staramy się doprowadzać do ugód, ale ludzie, lokatorzy w większości mogą płacić za wynajem, ale nie muszą i dlatego powstaje taki problem. My wykonujemy zgodnie z prawem negocjacje lokatorskie, ale jednocześnie prosimy o większą ostrożność w zakupach nieruchomości w licytacjach oraz wynajmu. Na każdym szczeblu oraz płaszczyźnie dotyczącym wynajmu i negocjacji służymy profesjonalną pomocą.